Cześć, siemanko i hej, z tej strony Jeremy i dzisiaj gramy sobie w Brawl Stars. Kto to jest? To jest Bull. Ale ta legenda! Ta legenda! Ta legenda to Kruk. Kruk. I jeszcze raz Kruk. Zdobyłem Jackie z Megaboxów. Wiecie, mam dwa gadżety. Jeden do Daryla i jeden do Rozy.
Time to take care of the weeds.
Mi się podoba bardzo ta aktualizacja. W ogóle też Piper mamy, więc jest naprawdę kozacko. Dobra, ja już przechodzę dalej. Zobaczę, ile jeszcze do sezonu. Następnego 3 dni, 20 godzin. Dobra, lecimy sobie, jak widzicie, już wbiłem na tą 16 rangę Kruka. No i napiszcie w komentarzach, tak szczerze, czy dobrze gram Krukiem, czy nie. Szybko niszcz to. To, aha, dobra, dawaj, kręcimy się, ziomek. Czekaj, tylko ulcika nabiję. O, dał mi skrzynkę. O, dzięki, ale ty jesteś miły. Tyk. O ty, ja go tylko tak dla zabawy dźgnąłem. Dobra, masz. Hatfu. Hatfu ci na mordę. Tak to się mówi, przepraszam za słownictwo, ale to nie. No ja! Dobra, tego nie było. Wytnie się. Nie no, żartuję. Dlaczego to w ogóle nie? Głupi Poco. Nie lubię takich głupków. Głupków nie lubię. No patrzcie, no nie. Ona mnie jednym hitem zabiera mi połowę życia. Dobra, bo zaraz masz już problemy. Chcesz mieć większe? Chcesz większe się tam? Tutaj widzicie, zamknij. Tutaj. No super. Po prostu. A! Nie, nieważne. Przepraszam za to wydarcie się. Dobra. Proszę. Proszę, proszę i jeszcze raz proszę. Ale naprawdę trudno się wbija Kruka na 16 randze. Dobra, zostawię mu to. Bo tu mam skrzyneczkę.
You looking at me?
Dobra. Ems dostała. Ems znowu dostała. Ems nie dostała. Jackie nie dostała. Jackie, Boże, Ems dostała. I ten skin do Ems ma takie podobne kolory do Jackie. Ja czasami mylę. O! Kurde, ciężko to jest. 8-Bit ogólnie jest dla mnie przeszkodą. On mnie na hita. Nie no, może nie na hita, ale prawie na hita. Kurde, ona już tu wyszła. Dobra. Tu jest ta Ems.
Hey, watch out!
Nie, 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 dobra. Uciekam stąd. Nie no, może jeszcze się uda. Nie no, Ems jest dobra. Ona za to zabije. Fuck. Eee. Mam ulta, widzisz? Nie no, ja stąd uciekam. Nie, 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 nie. No nie lubię, jak wszyscy na mnie lecą.
Don't mess with my crew.
W ogóle wbijajcie do tego klubu. Na razie jest zamknięte, ale pewnie kiedyś otworzy. Smajks. Nieważne. Zagrajmy duo, może tutaj wyjdzie akurat. No nie będzie długi odcinek oczywiście, bo tak. Nie mam czasu zbytnio. Na te koronaferie nam tyle zadali. Naprawdę dużo. Max, uważaj. No nie umie. Ten nie, no nie umie robić sztuczek. Uników znaczy się. Po prostu biegnie do przodu, nie? Teraz to nie była moja wina. Musicie przyznać. Dobra, ja już będę powoli kończył ten odcinek. No i ja już się z wami żegnam, no i cześć!